Dzień dobry, zaprezentuję Państwu dzisiaj nasze Audi A pięć w wersji Sportback z dwa tysiące dwudziestego roku. Natomiast jest to data produkcji, a data pierwszej rejestracji to marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Samochód jest zupełnie bezwypadkowy. Na całym aucie jest oryginalna powłoka lakiernicza. Jest bardzo zadbany. Re-, prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Był serwisowany tylko i wyłącznie w A S O. Nie ma się tutaj do czego doczepić. I co najważniejsze, jest to wersja z napędem Quattro, a pod maską mamy trzylitrową jednostkę diesla o mocy dwieście trzydzieści jeden koni mechanicznych, czyli chyba najbardziej udana jednostka, jaka tylko może być i przy tym bardzo ekonomiczna, bo spalanie z tym silnikiem wielkości siedmiu litrów na sto kilometrów to rzecz zupełnie normalna. Zobaczcie, jak się prezentuje ten samochód. Mamy tutaj osiemnastocalowe felgi. Wszystkie koła są w bardzo ładnym stanie, bez śladów uszkodzeń. Jest to wersja poliftowa z przebiegiem niecałe pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. O ile dobrze pamiętam, dokładnie czterdzieści osiem tysięcy kilometrów. Wersja Sport, Sportback ma rewelacyjną sylwetkę. Zobaczcie. Mamy tutaj świeże opony. trzydziesty pierwszy tydzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W, tej, w tym egzemplarzu mamy komfortowy dostęp. Świetne jest to, że te drzwi nie mają ramek, nawet z tyłu. Mamy tutaj kamerę cofania. Klapa jest elektrycznie otwierana.
Oczywiście zamykana również. Ta wersja posiada hak holowniczy, elektrycznie wysuwany. Tylko trzeba sobie go dociągnąć. I podobnie jest w momencie, kiedy go chowamy, czyli on się opuszcza i musimy go wepchnąć do końca. W wersji Sportback super opcją jest to, że klapa jest cała podnoszona do góry, więc znacznie poprawia nam się tutaj przestrzeń załadunkowa. Myślę, że w przypadku samochodu, z którego korzysta się na co dzień i jeszcze całą rodziną, jest to naprawdę przydatny element samochodu. Ale zobaczmy, jak prezentuje się wnętrze. Mamy tutaj wszystko w kolorze czarnym. Fotele są obszyte czarną tapicerką skórzaną, która jest w perfekcyjnym stanie. Oczywiście fotele są elektrycznie regulowane. Mamy tutaj elektrycznie regulowane, składane oraz podgrzewane lusterka. Elementy dekoracyjne samochodu są w kolorze piano black oraz w takim srebrnym wykończeniu. Mamy tutaj złącze multimedialne i może sobie go uruchomimy. W tej wersji mamy do dyspozycji Virtual Cockpit, więc możemy sobie tutaj zrobić nawet nawigację na cały wyświetlacz. Jest tutaj tempomat oraz limit prędkości. Kierownica jest z łopatkami. W poliftowej wersji Audi już M M I nie ma żadnego sterowania tutaj z, z panelu z dołu, tylko wszystko jest dotykowe. Czyli sterujemy sobie bezpośrednio z ekranu. Mamy podgrzewane fotele.
Jest również kamera cofania. Podsufitka jest również w kolorze czarnym. Wszystko jest tutaj w bardzo ładnym stanie. Oczywiście jest Audi Drive Select, czyli możliwość wyboru trybów jazdy. Zobaczmy, jak wygląda tył. Zobaczcie jeszcze, jak świetnie wyglądają drzwi z opuszczoną szybą i bez ramki. Tu jest szyba w górze. Mamy tutaj Isofix. Jest trzystrefowa klimatyzacja, więc pasażerowie z tyłu również mogą sobie ustawiać temperaturę. Są tutaj ładowarki U S B. Oczywiście jest podłokietnik. Fotel z tej strony jest również elektrycznie regulowany. Również w idealnym stanie. Zdecydowanie nie ma się tutaj do czego doczepić. Moi drodzy, w kwestii szczegółowej specyfikacji oraz pełnego opisu tego samochodu odsyłam Was do naszej strony internetowej w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje na temat tego egzemplarza oraz bardzo obszerną galerię zdjęć. Na tą chwilę z mojej strony to wszystko. Ja bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.